Witajcie! W tym tutorialu objaśnię Wam, jak sprawdzić swój numer telefonu na smartfonie opartym o system Android. W moim przypadku jest to najnowszy Android, bodajże wersja 15, ale to powinno działać też na nieco starszych wersjach. Aby to zrobić, musimy otworzyć ustawienia. Zjeżdżamy na sam dół. Informacje o telefonie. Naciskamy informacje o telefonie. Tutaj znajdziecie wszystkie podstawowe informacje o swoim telefonie. Naciskamy na szczegóły urządzenia i tutaj widać nasz numer telefonu. Gdybym zjechał jeszcze niżej, widać byłoby także numer e-mail i tak dalej, ale już nie chcę tego publicznie pokazywać. Tak więc w ten prosty sposób możecie sprawdzić, jaki jest Wasz numer telefonu. Jeśli ten tutorial okazał się dla Was przydatny, zachęcam do subskrypcji mojego kanału. Bardzo pomożecie i zachęcicie mnie do nagrywania dalszych tutoriali. Dziękuję za uwagę.